Hej kochani, właśnie powiedzieć, że niestety, ale teraz właśnie nagrywam dla was vloga z, z ciemnością, no ale trudno, tak bywa. Ale niestety, słuchajcie, dzisiaj i nagrywałam wam poranną y, roz- nagrywanie. A ten vlog, y, pokażę y, ten vlog, po prostu powiem może. Niestety nie doszło do naszego spotkania, y, no bo wyszły sklepy i nie wyszło nasze spotkanie, ale postaram się jutro albo po prostu w niedzielę nagrać wam coś w tym stylu. Więc tak. Myślałam, że jutro nagrać waszą moją rutynę, kiedy wstaję i cały dzień nagrać wam, jak wstaję, jak się ubieram, jak się myję, no i oczywiście kiedy wychodzę z psem, więc yy, tak. Taką yy, rutynę nagrać yy, wam. Więc to nie jest niebywałym sposobem moim, więc jak coś, no to oczywiście, słuchajcie, wszystko, wszystko, wszystko wam nagram. A oczywiście też, słuchajcie, w tle tam można słuchać jakieś yy, gadanie, no ale oczywiście, jak to, jak to. Może z króli nagram. Nie wiem, jeszcze zobaczę, jak to z moim stanem głowy. No ale na pewno staram się dla was nagrać chociaż wieczorną rutynę lub po prostu mm, poranną rutynę lub po prostu pogadankę. Więc tak, zaraz właśnie się złączymy z Wiki. No i może plan. Też wam wspominałam o kanale Wiki, Wika Ligocka. Więc będzie bardzo, że ją polecam. No i oczywiście już dziesięć subskrypcji ma, więc jak nawet obejrzycie ten vlog, to będziecie, to będziecie mieli konieczność, żebyście zobaczyli. Oczywiście to jest już ósmy filmik na moim kanale, więc, więc być możliwe, że po prostu e, być możliwe, że po prostu Tak polubiliście mój oczywiście kanał i Wiki y, kanał. Oczywiście będąc nagrywać dopiero pierwszy raz tak naprawdę, więc tak. No i oczywiście nikt na razie, na razie z tych moich obserwacji na YouTube nikt mnie nie, nie zauważył, nikt mi się na mnie nie zorientował, więc widocznie tylko subskrybują, a po prostu i tak tak potem bam, wychodzi na pomyłkę. Więc tak postaram się też Wam niedziela rutyna, niedzielna rutyna nagrać. E, więc mam nadzieję, że po prostu wszystko się uda, bo jak coś, to mówię Wam, że nagram, jak się tylko postaram. E, więc tak, no ale oczywiście dzisiaj mam, głowę miałam w pełni zawróconą, bo myślałam, że się spotkamy, a się nie spotkaliśmy. Miałam w głowie, że po prostu się spotkamy, odbędzie nasze to spotkanie. E, no ale oczywiście słuchajcie, wyszło jak wyszło. E, więc tak, no ale oczywiście też kiedyś jak umówiliśmy się na ubieranie choinki mojej, no to nikt mi nie pozwolił, więc niestety tak wyszło, jakby była wtedy okazja. Oczywiście chciałabym powiedzieć, że niestety ubieram ją sama, więc to jest moja ciężka robota, ale lubię ubierać, więc tak i niestety nie będzie siódmego stycznia, ani ósmego, ani dziewiątego, ani dziesiątego, chyba. Tak, nie będzie po prostu, nie będzie ani siódmego, ani ósmego, ani dziewiątego, ani dziesiątego vloga, no bo niestety postaram się, jeżeli coś to dziewiątego, ale po południu, wieczorkiem nagram coś, więc tak, no ale na razie postaram się nagrać. Teraz jest, teraz to będzie od popołudnia, z popołudnia vlog, z wieczorka jutro na jutro, żeby był, bo jutro nie będę włączyć kamery. Yy, chyba że nagram tylko dla was rutynę. Ale to jeszcze nic. Nic nie wiadomo. Na razie słuchajcie, ukryłam to wszystko. Nagrywam teraz na YouTube, bo nic nie wiedzą. Więc tak należy, żebyście mieli dużo do oglądania. No to oczywiście się postaram, żeby nagrać wam vloga, żebyście mieli co oglądać w ogóle.
Tak w ogóle, więc... Mm, bo przez te wolne pewnie bym się znudziło. Więc tak, no ale oczywiście mi się też nudzi, jak nic nie mam do oglądania, więc czasami oglądam różne rzeczy, więc niestety, więc wolę tak naprawdę rzecz <clears throat> biorąc nagrać coś porządnego i sensownego, a nie tylko moje gadanie. Więc tak, ale jutro się postaram waszą rutynę bez gadania nagrać, więc dlatego nagram ten vlog, ale jutro popołudnie, jutro popołudnie wieczorkowe. I akurat już nagrywam, żeby nie było, że nic nie nagrałam, a po prostu tylko jutro nagram rutynę od rana. Więc taki mam pomysł, a na razie już bym się żegnam, bo widzę, że mi miga tutaj pamięć, więc niestety, jeżeli bym się tak naprawdę wszystko podobało i chcecie, żebym nagrywała dalej takie rzeczy, to, to głosujcie, po prostu subskrybujcie. No i oczywiście wam wszystko opowiemy, więc tak, no ale oczywiście wszystko, wszystko, wszystkie, wszystkie wiadomości wam przesyłamy na bieżąco, więc musicie się, nie bójcie się, wszystko, wszystko wam prześlemy. No i oczywiście wszystko będziecie mieli na bieżąco. A jeżeli coś byłoby nie na bieżąco, to piszcie, piszcie do Wiki Ligockiej na subskrypcjach albo
To on teraz już jedzie się na idzie czy coś, a kiedyś na początku jak przyszedłem,
więc tak, więc na razie sensownego nic nie nagram dla was, bo ukrywam wszystko, więc nie wiadomo nic, czy wyjdzie w ogóle wszystko. No ale już wam się żegnam, żeby nie przedłużać tego nagrywania.
To jak powiedział,
Więc niestety tyle na razie takimi przerywkami do was gadam. E, więc tak, usłyszę, że ktoś się zbliża do drzwi, więc żegnam się z wami, jeżeli wam się podoba, trzymajcie kciuki, pa!